No hej, dzisiaj mam dla Was pięć moich ulubionych wegańskich alternatyw dla jajek. Dlaczego mielibyście chcieć ich spróbować? No bo może jesteście weganami i tęsknicie za jakimiś jajecznymi daniami. Może na przykład chcecie po prostu jajka ograniczać, bo macie na przykład za wysoki cholesterol i dostaliście takie zalecenie. I ja wiem, że to jest kontrowersyjny temat. Wiele osób uważa, że spożycie jajek nie ma wpływu na cholesterol. Niemniej jednak wszyscy dobrze wiemy, że bardzo często lekarze to właśnie zalecają. A może po prostu chcecie włączyć do swojej diety więcej strączków, bo to też jest na to bardzo dobry moim zdaniem sposób. No i zaczniemy od mojego totalnego odkrycia. To jest przepis, z którego zrobimy trzy różne dania. Tak naprawdę metod jego wykorzystania był, znalazłoby się pewnie jeszcze więcej. I to jest przepis na takie ciasto zrobione z fasoli mung. Z takiej żółtej, łuskanej fasoli mung. Czasem słyszałam, że się to nazywa soczewicą. Nie wiem do końca, jak to jest. No generalnie jest to mung dal. E, także pokażę Wam tutaj, jak, jak wygląda opakowanie. Ja to kupuję na Allegro. E, używam tego na tyle dużo, że już kupuję po prostu dwukilogramowe opakowania. E, I to jest też bazą takiego rozwiązania, które się nazywa Just Egg. Może się z tym spotkaliście. Z tego co wiem, to to jeszcze u nas nie jest dostępne, ale chyba już Unia Europejska wyraziła zgodę, żeby to mm, się pojawiło w sprzedaży. I właśnie Just Egg bazuje na fasoli mung. Oczywiście oni tam mają jeszcze jakieś tam dodatkowe rzeczy w składzie, no to wiadomo, jest um, jakieś tam bardziej um, profesjonalnie skomponowana receptura. My zrobimy taką prostą wersję, gdzie po prostu tą fasolę wcześniej na noc namoczoną zblendujemy sobie z, z mlekiem sojowym i z przyprawami. No a najważniejszą przyprawą tutaj jest kala namak. To jest taka czarna sól, choć jak widać wcale nie jest czarna, tylko tak się nazywa, która ma bardzo jajeczny posmak. Naprawdę jak pierwszy raz jej powąchacie, to będziecie w totalnym szoku, <laughs> że to faktycznie pachnie jak jajko. Także no jeżeli chcecie się bawić w wegańskie alternatywy dla jajek, no to to jest tak naprawdę konieczne, bo to decyduje o, o tym tak naprawdę podobieństwie do jajek. Z przypraw dodaję jeszcze mielony czosnek i cebulę, w sensie przyprawy, i kurkumę, żeby było trochę bardziej żółte. I jeszcze dodaję też trochę oleju, no bo wiadomo, w tłuszczu też jest smak. No i jak już mamy gotowe to ciasto, to co możemy z nim zrobić? No to takim, taką podstawową rzeczą będzie omlet. Możemy usmażyć jakiś taki jeden większy omlet, mniejsze takie placuszki. Ja lubię też smażyć takie właśnie pojedyncze placki, które kładę sobie po prostu na kanapki, jako takie jakby jajko. Można też do tego ciasta dodać drobno posiekane warzywa, tak jak ja zrobiłam w tym przypadku. Także sporo, sporo warzyw można jeszcze w takim, w takim omlecie ukryć.
Jeśli chodzi o przechowywanie samego tego ciasta, to można je przechowywać przez kilka dni w lodówce. No tak podejrzewam, że trzy dni to najbezpieczniej, ale pewnie będzie i dłużej stało. Choć nie ukrywam, że najlepiej mi zawsze te omlety wychodzą ze świeżo zblendowanego ciasta. Wiem też, że niektórzy dodają trochę proszku do pieczenia, żeby te omlety wychodziły bardziej puszyste, ale ja akurat tego nie robię. Nie sprawdziło mi się też, muszę powiedzieć, mrożenie tych, tych omletów, jednak są trochę zbyt suche po rozmrożeniu. A mówię to z bólem, bo wiecie, że lubię wszystko mrozić. Oczywiście to nie jest tak, że jak zrobiliśmy porcję tego ciasta, wstawiliśmy je do lodówki, to teraz jesteśmy skazani na jedzenie omletów przez najbliższy tydzień, bo można z niego zrobić wiele różnych rzeczy. Ja uwielbiam robić tosty w jajku. I jest to oczywiście banalnie proste, wlewamy trochę tego ciasta do miseczki, namaczamy w tym kromkę chleba, smażymy na patelni po jednej stronie, przewracamy na drugą stronę, kładziemy na to ser zwykły czy tam wegański, czego używacie. Potem na to jakiś keczupik, jakiś sosik i mamy jedno z moich ulubionych dań z dzieciństwa, tylko w wersji bezjajecznej. Ja tu akurat użyłam takiego niskokalorycznego, wysokobiałkowego sera, dlatego on się akurat tak ładnie nie rozpuścił. No i ostatnia rzecz, którą będę dzisiaj robić z tego ciasta, to jest taki omlet a la tamago, tamagoyaki. Jeśli lubicie sushi, to na pewno mieliście okazję się z tym spotkać. I to będę robić w ten sposób, że do tego mojego ciasta dolewam trochę więcej mleka sojowego, bo zależy mi na tym, żeby to ciasto było bardziej płynne, ponieważ będę chciała je wylewać bardzo cienką warstwą. Oprócz tego dodaję jeszcze trochę sosu sojowego, trochę cukru, mirinu. Mirin można sobie odpuścić, ale ja mam, więc dodaję. I będę to smażyć na takiej specjalnej patelni właśnie do tych omletów, którą kiedyś sobie gdzieś tam na AliExpress kupiłam. Oczywiście nie trzeba jej mieć, można smażyć na zwykłej patelni, ale po prostu na takiej małej, prostokątnej patelni to jest najwygodniejsze. Ja nawet wtedy w zestawie do tej patelni dostałam też taką specjalną łopatkę, także to, to, to się bardzo dobrze sprawdza. No i wygląda to w ten sposób, że wylewam na patelnię bardzo cienką warstwę ciasta i w momencie jak ono się w miarę zetnie, ale jeszcze będzie wciąż takie elastyczne, będzie się dało zwijać, no to właśnie zwijamy je w taką rolatkę. I potem tą rolatkę przesuwamy na drugi koniec patelni, znowu dolewamy cienką warstwę ciasta i znowu jak ona się zetnie, to zwijamy całość razem z tym, co zwinęliśmy wcześniej. I tak robimy łącznie ze trzy razy, w zależności od tego, jak grube te warstwy nam wychodzą.
I oczywiście ja od razu zaznaczam, że to nie smakuje dokładnie tak samo jak normalne tamago z jajek, ale uważam, że jest to bardzo fajna opcja, czy do jakiegoś sushi, do bowla, czy do pudełka na, na wyjście gdzieś tam do pracy, czy na piknik. Ja tą gotową rolatkę zostawiam jeszcze chwilę na patelni, jeszcze przekręcam na różne strony. Po pierwsze dlatego, żeby mieć pewność, że to ciasto nigdzie nie jest w środku surowe i po drugie dlatego, że po prostu fajnie wygląda, jak jeszcze z zewnątrz się tak troszkę podpiecze. I kolejnym moim ulubieńcem, jeśli chodzi o wegańskie jajka, jest Vege żółtko. Vege żółtko to po prostu taki sos, który robimy mieszając najpierw wodę ze skrobią kukurydzianą, skrobią, nie mąką, i potem do tego dodajemy trochę oleju, trochę płatków drożdżowych, kurkumy dla odpowiedniego koloru, no i oczywiście naszej soli kala namak, która jest tutaj absolutnie niezbędna, żeby to miało w ogóle szansę udawać jajko. Ten sos wystarczy kilka minut podgrzewać w garnku, żeby trochę zgęstniał i już możemy go jeść. Ja go lubię używać na kanapki, to znaczy tak jak tutaj zrobiłam, że zrobiłam sobie tosta, yy, podsmażyłam jarmuż z czosnkiem, na to dałam jeszcze warzywa i to wszystko polałam tym sosem. To nie jest coś, co yy, się je w czystości. <laughs> Jest to dosyć raczej taka brudna robota, ale jest absolutnie przepyszne, także bardzo polecam tego sobie spróbować. Ja nie ukrywam, że kombinuję trochę nad zmianą proporcji tego przepisu, tak żeby spróbować dawać do niego trochę mniej oleju, ale jeszcze na razie mi się to nie udało, bo coś tam zawsze jest nie tak, albo jest na przykład za dużo kurkumy i on się nagle robi jakiś taki strasznie pomarańczowo-brązowy. Ale no, to jest taka dobra podstawowa wersja, może, może uda mi się zrobić to tak, żeby faktycznie tego oleju było trochę mniej, bez negatywnego wpływu na, na smak i wygląd. I ostatnia rzecz, którą chcę Wam dzisiaj pokazać, no to taki w sumie wegański klasyk, czyli tofucznica. Ja tofucznicę robię w ten sposób, że najpierw przygotowuję sobie taką mieszankę przypraw, czyli tam są przede wszystkim oczywiście nasze dwie główne, najważniejsze przyprawy, czyli sól kala namak i kurkuma. Do tego dodaję jeszcze trochę zwykłej soli, trochę słodkiej papryki, trochę płatków drożdżowych. To wszystko mieszam i potem tą mieszanką posypuję tofu, które rozdrobniłam palcami bezpośrednio na patelnię. To tofu smażę kilka minut, potem zalewam mlekiem sojowym, tak na oko, po prostu aż uzyskam konsystencję, która mi pasuje.
Ja do tofucznicy, tak jak i do zwykłej jajecznicy, dodaję cebulę. Tutaj akurat poszłam na łatwiznę, użyłam takiej cebuli, którą sobie kiedyś skarmelizowałam i potem wysuszyłam w suszarce do żywności, więc teraz tylko zalałam ją wodą, żeby przestała być <laughs> suszona i dodałam już do gotowej tofucznicy. Także ja tofucznicę bardzo lubię, choć powiem zupełnie szczerze, że reszta mojej rodziny nie przepada, także ja ją robię tylko dla siebie, ale to też jest plus tofucznicy, że ona się bardzo dobrze mrozi, także ja po prostu robię co jakiś czas taką większą porcję i potem dzielę na mniejsze porcje i, i, i zamrażam, tak żeby móc sobie taką pojedynczą porcję wyciągnąć na jakieś śniadanie. No i to już jest wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam, także mam nadzieję, że ten film był dla Was ciekawy. Dajcie mi znać, czy wypróbujecie któryś z tych przepisów, czy może wegańskim jajkom mówicie zdecydowane nie, a może macie jakieś swoje ulubione przepisy. Dajcie mi znać, ja chętnie się zawsze nauczę czegoś nowego. Także dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał, na pewno będzie więcej tego rodzaju filmików. Pa, pa!